Zapraszam do subskrypcji, pomoże mi to rozwijać kanał, Was to nic nie kosztuje, a mnie bardzo zmotywuje do działania. Dzięki. We wcześniejszym odcinku zabudowa skosów na poddaszu oraz okna możecie zobaczyć, jak wyznaczam płaszczyznę oraz jak wyliczam odległość na izolację, a w tym odcinku chciałbym Wam zaprezentować sposób, w jaki ja montuję wieszaki grzybkowe. Niestety na nagraniu coś stało się z dźwiękiem, ale pokrótce powiem Wam, co tam przedstawiałem, że będziemy ocieplać szczyt na poddaszu, będziemy dawać piętnastkę i dziesiątkę wełny, oczywiście szczelina wentylacyjna, więc dużo pokrótce, jak ja to robię. Jak już sobie wyznaczę na samej górze pierwszego grzybka w poziomie, żeby to była równoległa linia, każdy następny jest montowany co czterdzieści centymetrów. Najprostszym sposobem, jaki po prostu znalazłem z doświadczenia, robię tak, że montuję sobie pierwszy na samej górze i ostatni na samym dole grzybek tak, żeby mi łata dwa i pół metra bądź trzy metry objęła całą płaszczyznę. Staram się jak najbardziej starannie zamontować je, y, osadzakiem pod laser na całym skosie jednym bądź drugim i wtedy po prostu patrzę na bieżąco, czy się nie zruszył laser. Jest to po prostu dziesięć minut roboty, żeby zamontować, y, te skrajne wieszaki. Następnie, jak już mamy to zrobione, wszystko, całą resztę montuję wieszaki, m-, y, całą resztę wieszaków montuję pod łatę. Dokładamy poziomicę do górnego, do dolnego wieszaka i co czterdzieści centymetrów biję osadzakiem. Y, to są gwoździe tam bodajże trzy i pół centymetra grubo-, y, te długości i biję po prostu co czterdzieści na dwa, po to, żeby nie robił się, y, zawias, tylko żeby po prostu sztywno wieszak siedział. Y, później na koniec sprawdzam każdy, każdą płaszczyznę, y, i w pionie, i w poziomie, czy wszystko się zgadza. Jeżeli tak, to jeszcze do każdego wieszaka wkręcam wkręty no, około czterech do pięciu centymetrów, więc każdy wieszak grzybkowy trzyma się na dwóch gwoździach trzy i pół centymetra długości i około czterech i pół, pięciu, y, dwóch wkrętach, czyli na, tak naprawdę w, na czterech, y, punktach się trzyma. Co mi daje to, że biję dwa gwoździe naraz? Y, raz, że po prostu wieszak jest bardzo sztywny i nie da się go zruszyć, bo jeden by był za mało, a dwa, że po prostu szybkość montażu. I przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na to, aby bić gwoździe nie w dziury, tylko przebijać przez, y, po prostu przez metal. Wtedy wieszak po-, y, nie, nie przekasza się, nie ściąga go w żadną stronę, tylko po prostu jest montowany tak, jak my tego chcemy.
Ja używam osadzaka właśnie takiego do betonu. Nie mam żadnej gwoździarki, ale mogę naprawdę polecić. Ja go stosuję po prostu dla takiego chwilowego podtrzymania. Jeżeli montuję obrysowe łódeki, wiadomo, obstrzeliwuję, ale i tak finalnie yy, kręcę kołki. To jest tylko chwilowo, żeby sobie po prostu złapać płaszczyznę. Tak samo jest to w każdym innym wydaniu. To jest po prostu yy, szybkość montażu. Przyspiesza to, ale to nie jest główne zakotwiczenie w ścianie, w betonie, w żelbecie, w belkach, we wszystkim tak naprawdę. To jest tylko chwilowe podtrzymanie, gdzie samą nośność też ma ogromną. Wełna między krokwie była dawana w jednych kawałkach dwa przecinek sześćdziesiąt centymetra, a przed krokwie około czterech metrów w poziomie, nabijana na wieszaki, szczelnie jednak o drugiej w poziomych płaszczyznach. Jeżeli szczelnie mamy sklejone każde połączenie folii paroizolacyjnej, możemy przystąpić do płytowania.